A, dzień dobry. Chyba już udało się połączyć e, z siecią, tak? Cześć! Zaczniemy troszeczkę nietypowo, bo zaczniemy od, e, od drewniaków. E, mam lekki, lekki poślizg, ponieważ e, e, kontaktowałam się, kontaktowała się z nami wolontariuszka, która chciała się dowiedzieć, co u piesku słychać, więc musiałam jej oczywiście powiedzieć. E, I oczywiście wielka informacja dzisiejszego dnia. Do nowego domu pojechała Ziuta. <laughs> Ziuta, czyli mama Zjawy. To jest właśnie rozwiązanie wczorajszej takiej zagadki, podpowiedzi. Ja sama nie wiedziałam do wczoraj, <laughs> że, że Ziuta jest mamą Zjawy, a, a się dowiedziałam. I tak, Ziusia pojedzie nawet trochę niedaleko tutaj od schroniska i do innego pieska. Więc mam nadzieję, że, że nie będzie samotna, będzie się dobrze czuła i za jakiś czas no, będzie, będzie fajnym psem. A tutaj poprosiłam, żeby pokazano takiego fajnego psiaka, który się nazywa Tytan. Tytan trafił do nas z Czudca. Jest to piesek średniej wielkości i jest taki fajny, przyjazny. Tak, co tam mamy? Co tam mamy? Śliczny, grzeczny pies. No proszę. No, e, bardzo fajnie z niego pomalutku ta <laughs> sierść wychodzi. Bardzo fajnie będzie mi się go czesało i wyczesywało ten podszerstek, ale kamerka jest tam. Patrz, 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 gdzie jest kamerka? Gdzie jest kamerka? <laughs> Szukaj kamerki. Tak, tutaj. A, widać? Widać psa? Widać psa. Dobrze, jeszcze nie za bardzo umiem fajnie operować tą kamerką, ale się udaje. Więc tak, Tytan, no jak właśnie w kolano, tak, w kolano piesek, bardzo przyjazny, od razu taki do człowieka i już wiemy, dlaczego piesek <laughs> trafił do punktu przetrzymań w Czudcu. Piesek po prostu potrafi przeskoczyć nasze ogrodzenie. Takie, o takie ogrodzenie. Więc komu my cię polecimy? Do mieszkania po prostu. Jest to piesek na pewno do mieszkania, bo jak mu się będzie nudziło, jak mu się będzie nudziło, o właśnie tak, zaczyna się nudzić ze mną. Jak będzie mu się nudziło na ogrodzie, to po prostu weźmie, przeskoczy sobie jakiekolwiek ogrodzenie, bo umówmy się, my nie mamy tutaj niskiego, to jest porządne, dwumetrowe ogrodzenie, a on jest to w stanie sobie po prostu przeskoczyć. Tak o, bo może. <laughs> E, więc e, są różne opcje, jak rozwiązać ten problem. Albo sobie pieska utuczyć, <laughs> żeby już nie, e, nie mógł się odbić od ziemi, albo po prostu właśnie adoptować go do, do mieszkania. Spróbuję jeszcze go tutaj zachęcić, żeby do nas przyszedł na zabawki, żeby się trochę pobawił. E, pobliskie e, wybiegi są puste, żeby na przykład nie, nie przeskoczył do, do Figaro. Mamy cię jeszcze tu? Mamy, już pokazuję. No, już pokazujesz? Nie pokazuję. Okej. Hej! Chodź tutaj! Nie za bardzo potrafi się chyba bawić zabawkami. E, właściwie troszeczkę się nawet przestraszył, jak ostatnio rzuciłam mu tam. A, nie, jednak potrafisz! Ale tylko pobiegnie, tak? Typowo taki wiejski chyba piesek. Za mało się ktoś z tobą bawił po prostu, prawda? Trzeba cię nauczyć od samego początku zabawy. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Ślicznie, masz. A, jest! <laughs> No, jeszcze cię nauczymy. Jeszcze cię nauczymy zabawy. Chodź tutaj. Chodź, chodź, chodź. Co tam mam? Ja mam fajniejszą zabawkę. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. A, już mu się znudziło. Dobra. Więc to jest Tytan. On ma około roku e, i naprawdę polecamy chłopaka do adopcji. Troszeczkę mu się wychudło, bo jest smutny, ponieważ stracił dziewczynę swoją z kojca. W ogóle dużo naszych chłopaków potraciło swoje dziewczyny. E, jakoś tak teraz jest taka tendencja, że ludzie wolą adoptować e, suczki niż chłopaków. To właśnie chyba wynika z tego, że mają e, ogrody. No i wiadomo, pieski nie są najlepsze dla, e, no, dla drzewek i dla krzewów. Ale no, tym bardziej no, Tytana nie polecamy do żadnego ogrodu, więc jakby ktoś miał miejsce u siebie w mieszkaniu i akurat chciał adoptować pieska, to zapraszamy do schroniska. O Tytana można się pytać, dzwoniąc do nas na numer pięćset dziesięć sto siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt siedem i po prostu wypyty, wypytać się, jakie są warunki adopcji, co trzeba mieć ze sobą, jakim pieskiem jest Tytan, a jeżeli na przykład i czy na przykład dogada się z kotami, raczej chyba nie, czy dogada się z innymi psami, raczej tak. <laughs> Z kim? Z dziećmi? Myślę, że na pewno, prawda? Bo jestem po prostu bardzo, bardzo fajny. Tak. No, tylko oczywiście troszeczkę może poskakać po człowieku. Niektórzy to lubią, niektórzy nie.
Dobra. E, więc popytać o psa e, i... A, a, nie, nie, nie przeskakujemy. Dobrze, mam nadzieję, że zaraz ktoś go przyjdzie i zgarnie <laughs> z tego wybiegu, bo jak będzie chciał za mną pójść, to chyba po prostu pójdzie. E, dobra, ale pójdziemy, pójdziemy dalej i damy, damy opiekunom szansę na zabranie chłopaka. Okej, ale dam ci jeszcze troszeczkę karmy. Już. E, Tytan, z tego co kojarzę, nie, nie zna żadnych komend. Nie uczył się komendy siad. A może? Proszę. Ślicznie. Pyśka cię nauczyła? Siad. Siad. Ślicznie. Matko, jaki jestem inteligentny pies. Grzeczny. No proszę państwa, jak przyszedł do nas, jeszcze nie umiał siad. Tak. Super piesek. Ślicznie ro... Siad? Tak, tak, tak. Grzeczny pies. No dobrze, muszę go troszeczkę ponagradzać, bo to naprawdę dla niego to jest fantastyczny postęp. A tutaj jeszcze pokażę mojego ulubieńca, <laughs> czyli Paco, który trafił do kojczyka z trzema <laughs> seniorkami. Jak się, jak się Paco masz? Z dziewczynami? Dogadujesz się? Z trzema dziewczynami, które u nas są już od trzynastu lat. Więc no, z marnymi szansami na adopcję, bo to są sunie nadal uciekające od człowieka i, i no, po prostu bardzo, bardzo wylęknione. Aj, maś, proszę. Dobrze, należało ci się. Cześć Pakuś, bądź grzeczny dla dziewczyn. Tak, Paco jest trudnym pieskiem, więc jeżeli będziemy się zastanawiali nad adopcją chłopaka, to tylko do domu, który ma podstawowe, przynajmniej podstawowe pojęcie o opiece nad psem, psem trudnym. Dobrze. Okej, to jeżeli chodzi o... Czyli tak, wspomniałam już, że Ziuta, tak, została adoptowana. Tak naprawdę fizycznie jeszcze przebywa w schronisku, ale za chwileczkę ją zawiozę po prostu do jej nowego domu. E, dzisiaj do nowego domu pojechał też piesek Cymes. E, jest to piesek e, e, taki w typie owczarka. E, troszeczkę taki z początku jakby u nas to był taki lękliwy. E, Ale później się przekonał. Oczywiście karma też bardzo, bardzo pomagała i okazał się bardzo fajnym psiakiem. I został doceniony i dzisiaj trafił do nowego domu i pojechał. I kto jeszcze dzisiaj pojechał? Do nowego domu pojechała Pchełka, też sunia, która trafiła do nas z terenu gminy Czudec. Wbrew temu, co mówi imię, to nie, <laughs> nie był mały piesek. Nowiny, no właśnie, właśnie, właśnie przekazuję. Nadal nie trafił do nas żaden, e, żaden piesek. A właśnie, Beatę chyba najbardziej będzie interesowało pieski super. <laughs> Więc zaraz do nich pójdziemy. A, a tak, a jeżeli chodzi o jeszcze adopcję, no to dzisiaj spodziewamy się jeszcze jednej adopcji, czyli... Oj, co się stało? No przecież nic nie zrobiłam. Co to było? Co ci się wydawało? Że cię skrzywdziłam? Chyba cię łapa zabolała, tak? Proszę. E, więc tak, dzisiaj jeszcze pójdzie do nowego domu duża sunia, która w schronisku bardzo, bardzo schudła. E, bo niestety niektóre psy po prostu w wyniku stresu mm, chudną u nas w schronisku i nieważne ile byśmy jej e, tej e, karmy nie dawali, po prostu nie może, nie może przytyć i mam nadzieję, że w nowym domu e, szybciutko nabierze masy, będzie fajnym, okrągłym pieskiem, tak jak Paco. Paco też na drewniakach się e, bardzo był taki chudy, a tutaj przyszedł na kojce i jest bardzo, bardzo fajny. Tam sobie biegają dwie malutkie sunie, które wczoraj też jeszcze pokazywałam. Co? Co? E, e, to zostały dodane dzisiaj na stronę. Dobrze, uciekam. <laughs> Jest za głośno. Chodź, Pakuś, siądziemy sobie tak. A więc jeżeli chodzi... Tak, komentarze są opóźnione, bo w ogóle transmisja jest troszeczkę chyba z minutę czy pół minuty później. Chodź, pokaż się. Będziesz koprezenterem. Jak się tylko uspokoisz. E, tak. Nie ma karmy, nie ma. Dobra.
No. Yy, dobrze, więc yy, nie trafił do schroniska żaden pies, żaden kot, yy, chociaż yy, paru osobom yy, zwierzaki pouciekały. Yy, na pewno poszukujemy Westa. Poszukiwany jest West. Poszukiwany jest też taki, jest taka wylękniona sunia z osiedla yy, Biała. Yy, raczej nie należy jej samodzielnie łapać, ponieważ piesek jest yy, no, lękliwy i yy, nie podchodzi, nie podchodzi do, do obcych. I czy ktoś jeszcze? W centrum Rzeszowa zaginął bury kocurek, miał obruszkę z dzwoneczkiem. Proszę tam nie komentować zbytnio tego faktu, tak jest po prostu. Ale jest poszukiwany, właściciele tęsknią. Tak. Ślicznie, ślicznie. Tak, tak, tak. <laughs> Tak, to jest właśnie bardzo, bardzo groźny piesek. Znaczy, <laughs> on nie jest groźny, on jest trudny. Jeżeli trafia do kogoś do mieszkania, po prostu zachowuje się jak dyktator. I wszyscy mają się go słuchać, albo, albo, go po, albo zostaną pogryzieni. A właśnie, szczeniaczki. Szczeniaczki e, niestety dzisiaj e, w, w którejś kupie pokazała się krew, w związku z czym dzisiejsza adopcja została wstrzymana. <laughs> Patyk jest zbyt ciekawy. Adopcja została wstrzymana yy, i będziemy po prostu szczeniaczki jeszcze obserwować. I, ale prawdopodobnie jest to wynik tego, że zostały odrobaczone. Ha! Oriana, nie wytrzymałaś. <laughs> Sam się dowiesz. Szczeniaczki zostały odrobaczone wczoraj i prawdopodobnie jest to po prostu wynik tego odrobaczenia. Ale chcemy mieć pewność, więc prawdopodobnie pojadą do nowych domów w piątek. Wszyscy zostali tam poinformowani i, i niecierpliwie czekają na, na szczeniaczki. A do adopcji pojedzie Madame. Tak, to jest duża sunia, więc i przeskakuje ogrodzenia, w związku z czym obawialiśmy się, że będą jakieś problemy ze znalezieniem dla niego, dla niej nowego domu, bo ludzie zazwyczaj nie chcą mieć dużych, dużych psów w mieszkaniach, bo uważają, że te psy się tam męczą, ale też zapominają trochę, że a, chyba właśnie, chyba właśnie przyjechały osoby, żeby odebrać Madame. Więc muszę przedwcześnie skończyć nasze spotkanie i w takim razie do, do zobaczenia jutro, kiedy będę miała kolejne wieści o kolejnych psach, które z naszego schroniska trafiły do nowych domów. Bo ostatnio naprawdę mamy dużo zapytań i bardzo nas cieszy, że no, zwierzęta są adoptowane od nas ze schroniska. Wcale się nie obawiamy, że stracimy pracę. <laughs> Byłby to najlepszy i najfajniejszy sposób na utratę pracy, czyli puste schronisko w Rzeszowie. No to nam się wszystkim po prostu marzy. Dobra, do zobaczenia. Cześć.